Siema, z tej strony Wiecznie Śpiący i oto mój pierwszy odcinek z Margonem. No to tak, ogarnijmy grę. Dawno nie grałem w Margonem. Pierwszy raz będę grał Paladynem, więc czytałem ostatnio, ja jeszcze grałem na starym silniku, ale chyba nic się nie zmieniło, nie wiem, jest skrzyneczka, skrzynia z ekwipunkiem. Wyjmuję je. No fajnie, coś dostaliśmy na start. Święty Zagaj, no to jedziemy. Nie wiem, odcinek będzie krótki, dobiję kilka leveli, z piąty level może i kończę nagrywanie. I nie wiem kiedy, jak często będą się pojawiały odcinki. Jakieś, nie wiem, dobra. Jedziemy po królikach. No bij się. Tak, dobra. Gdzie mam mięso? Czekajcie, bo coś mi nie gra. Dobra, nie wiem. Jedziemy dalej. No, tu mięsa nie dostałem, ale... Dobra, nie wiem. Ekspimy. No fajnie, drugi poziom. Mam tu jakiegoś takiego zisiek tak zwany. Bo tu questy będę wypełniał, a ja nigdy nie wiem, gdzie to trzeba biegać po nie. Tak. No, dodatki do gry. Mam jakieś dodatki pościągane, jakieś właśnie takie. A, wiem dlaczego mi itemu nie wziął. Nie, to nie to. Dobra, nie wiem dlaczego nie mam itemu tego mięsa. Myślałem, że mam takie coś zainstalowane, ale dobra, nie wiem o co chodzi. Dobra, szybko te króliki wybijamy. Trzeci. No, nieźle. Dobra, i chyba jakieś misje się dostaje teraz, jak się nie mylę. O, coś się stało. Dobra, tu jest... Zdrowiciel robi. Dobra, przeczytam sobie na szybko. Dobra, albo nie chce mi się czytać nawet. No chyba to będzie to, bo jesteś zmęczony. Jest.
Dobra, no pomogę, pomogę. Dobra, ja co mam zrobić? Zabij świerszcze. Dobra, gdzie to jest? To co to jest? Szerszeń, nagietek. Nie mam pojęcia, gdzie to jest. A, bo to są kwiatki, a tu jest ten... No, sorry, ale serio nie wiem, gdzie to jest. Zając, żuk, szerszeń. Dobra, szukamy normalnie. O Jezu, będzie trzeba kasę zarobić potem jakoś. Nie wiem, pomyślę. Ile takie kwiatki są warte? No, ale coś leczę. Pozbieram, będę się leczył jak coś potem. Jezu, ale szerszeń. No kurwa, a nie umiem go. O Jezu, sorry, w ogóle jestem nieogarnięty. Już. Jakiś... O, jest. No wreszcie. I gdzie to się znajduje? Okej, tutaj. Ile tam było? 5. No to dobra, 5 trzeba ich zabić, już są 2. O, już mi zbiera itemy. 100? To fajnie, dużo. O, automatycznie zbiera. Coś mam pobranego, tylko nie wiem, gdzie jest to, żeby wyłączyć czy coś, nie wiem. Okej, jest fajnie. Exp też niezły, zaraz będzie czwarty level. Tak. Jeju, stresuję się, mój pierwszy odcinek będzie na YouTube'a, to więc tak jakoś dziwnie się czuję, ale dobra, nie wiem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. O, czwarty level i to chyba tyle, nie wiem, nawet zapomniałem liczyć. Odbierz nagrodę, fajnie, już nagroda. To u ciebie brałem. Pokonałem już wszystkie świerszcze, dziękuję ci bardzo, do zobaczenia. Otrzymałem 50 złotych monet. Dobrze. Idzie tu expić dalej. Dobra, na świerszczach może dobiję już ten level. Szerszeń jest dużo, to się będzie na, nie wiem, na czwartym level, na piątym expił, no. O Jezu. Kasę będę musiał skombinować. To będzie problem jak zawsze.
No jak to sprzedam, to coś chyba sobie kupię, jakiś ekwipunek. Dobra, szybciutko piąty level. Oj, wolno coś idzie teraz. O kur... Nie, może coś kupimy, zobaczę. No kupię jednak coś, bo to wolno będzie szło do jutra, będę go nie wbił. Jeszcze tego z trzecim levelem. Dobra, lecimy coś kupić może, nie wiem. No bo to już wszystkie z trzecim levelami trzeba być. No też dupna. Nie, to jest uzdrowiciel, ale też się uzdrowię. Tak, też już nie jestem dzieciakiem. Dziękuję. Będę miły. Handlarz. No to u ciebie chyba coś kupię. Pokaż, jakie masz dwa. O, dużo tego. To fajnie. Nie wiem. Mogę to selnąć, mogę. 6, jeszcze te dwa. O kur... Dobra. 770 i co ja mogę kupić? Kupię, nie wiem. Mieczyk kupię jakieś to. Wszystkie cechy życia, nie? To wystarczy mi, to jest good. Dobra, no to teraz chyba zadam coś lepszego. A to się nie uleczy. Tak, żuk. Nie wiem, damy radę żukowi chyba, na pewno. O, ale fajnie, szybko wpadł piąty level. Dobra, nie wiem, tutaj chyba skończymy, bo tak mówiłem, że do piątego levela misja. Nie wiem, albo będę wbiję kilka leveli, będziemy, jak będę już miał, nagrywał, będę miał większy level, bo to chyba nic opłacalnego. Dobra, dzięki, na razie wszystkim, cześć.